W dzisiejszym odcinku co trzydzieści sekund będę zmieniał się w losowego moba, a moim celem jest przejście gry, czyli pokonanie smoka. Więc oglądaj ten film do końca, bo wyszedł naprawdę ciekawy. Więc tak, moi drodzy, zaczynamy sobie te nasze wyzwanie. Co trzydzieści sekund zmienia się w losowego moba. Dobra, zespiliśmy się, kurczę, w sumie koło wioski. Nice, spoko, jak na sam początek gry. Czy mamy tu w ogóle jakiekolwiek ciekawe, moi drodzy, itemy? Dobra, co tu mamy? Dobra, mamy łóżko. Ja sobie ogólnie łóżko jedno sobie zostawię tutaj, jakbyśmy zginęli. Okej. Dobra, to sobie weźmiemy i co się zmienimy? W Silverfisha. Dobra, by się przydały jakieś pierwsze rzeczy ogarnąć. Chyba tu jest skrzynka. No jeju. Myślałem szczerze, że coś lepszego. Dobra, tu mamy znowu skrzyneczkę. Okej, mamy emeraldy. Może jakiś trade tutaj pójdzie. To się zmieniliśmy. O kurczę, jesteśmy rybą. Ty, ja potrzebuję szybko iść do wody. Dobra. Jest, jesteśmy w wodzie. Właśnie widzowie, ogólnie jak zauważyliście, jak jest, jesteśmy danym mobem, mamy daną ilość po prostu życia. Czyli na, na przykład teraz jak jest, jesteśmy rybą, to mam na przykład tylko półtora serduszka. Więc zapytacie mnie, jak ja chcę przejść grę. Właśnie moim celem na ten odcinek jest przejście gry. Jak nie mogę po prostu pójść do Netheru, bo przecież nie mogę wylać na wody, a zrobimy sobie po prostu wiaderko. I tak tutaj popełniłem bardzo duży błąd, bo chodziło mi o kocioł, a nie o wiadro z wodą. A jeśli film wam się podoba, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki do góry oraz subika z dzwoneczkiem. Dzięki. To tak, to sobie bym wziął, to bym sobie zrobił. Mam nadzieję, że nie, nie zaspię w jakiegoś moba, który się pali, na przykład typu zombiaka zaraz. Golem. Ja mogę się normalnie tego z golemem nawalać? Wolę nie próbować, bo jeszcze padnę. Ale czekajcie, ale golem to będzie O P. Chodź tutaj. No ja pierdzielę, no wziął i mi spierdzielił. Dobra. Mamy golemika. Ile dostaliśmy tutaj tego z niego żelaza? O, jestem pszczołą. Ty, ja mogę latać przecież. To jest zarobiście. Dobra, dostaliśmy idealnie pod zrobienie tego wiaderka, więc to sobie zrobimy, moi drodzy. Oj, więc co bym sobie jeszcze zrobił? Bym sobie zrobił ten. Właśnie, muszę uważać na wodę, bo ja dostaję obrażenia od wody. My sobie zrobili ten. O, ja jestem fantomem. Czy ja mogę teraz się palić? Zapomniałem o tym. Szybko do tego domku. Bo jakby ja nie chcę już, kurczę, ten, zginąć tutaj. O kurde, jestem tym, jestem Witherem. Ty. O kurde, ty, ja mogę sobie normalnie rzeczy rozwalać. Ty, zarąbiste. Ty, ja mogę sobie latać normalnie? Ty, zarąbiście. Dobra. Ej, ale to nam się przyda, jak będziemy kurczę ze smokiem walczyć, tak szczerze. Się nam to przyda. Co się teraz zmienimy? Enderman, spoko. Tylko Enderman w ogóle mogę się teleportować, więc zaraz to przetestujemy. Musimy ogólnie dużo żelaza ogarnąć, bo musimy zrobić sobie kocioł, żeby jak pójdziemy do tego, jak na przykład zmienimy rybę w netherze, Żebyśmy nie mieli problemu, bo jakby jak postawicie kocioł i wodę w netherze, to jakby nie znika wam woda. Dobra, to jest tak to. O, zombiaka. O, ale dobra, mamy ten. Nie, nie będziemy dostawać hitów. Dobra. Mamy podstawowe itemki ogarnięte. I lecimy szukać lawa pulki, moi drodzy. Bo nam się teraz lawa pulka przyda. I jestem krówką, spoko. I szukamy tego. Dużo irona jeszcze. Dobra. Let's go, szukamy kurczę lawa pulki jakieś. O, jest lawa, ty, co jest? Zarąbiście. I mamy lawa pulkę, nice. Dobra, jest, jesteśmy slime'em. Ym, dobra, musimy zrobić ten portalek. To jest podstawowa rzecz, od której musimy tutaj zacząć.
A few moments later.
Dobra, poszło. I teraz tak, mm, trzy, dwa, jeden. Zmienimy się w, znowu w slime'a i to małego slime'a. Dobra, mamy cały portalek zrobiony, więc ym, musimy znaleźć teraz jak najszybciej żelazo. Tutaj, żeby w ogóle cokolwiek tutaj zrobić. Więc szukamy żelaza. Mi się przydało to znaleźć. O, fantom, spoko. Mamy, przynajmniej mamy więcej H P i nas moby nie biją. Najgorsze, jak my się zmienimy coś małego, co może atakować. To się moby mogą atakować. To będziemy mieli trochę przewalone. Ty, ale mamy w ogóle jakieś mega szczęście. Mam dzisiaj w ten, w żelazu. Pierwsza taka kopalnia i od razu żelazo. Co jest? Ty, naprawdę tego żelaza tylko tutaj mamy. Lepsze w ogóle, <laughs> jak zmienimy się kurczę w Ender Dragona lub w Withera i stoczę kurczę co tam walkę z Ender Dragonem, choć taka prawda będzie się pewno w jakiegoś chickena. I będzie ciekawa zabawa z tym smokiem. To ja się zmieniłem. Pająka, nie, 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 nie. Ja padłem, udusiłem się w ścianie. Dobra widzowie, ja wracam szybko po tej temki i się zaraz po prostu widzimy. Dobra, wróciłem już, moi drodzy. Stałem się w ogóle fantomem. <laughs> Więc znowu, więc X D. Okej. Okay. Teraz tak, potrzebujemy to, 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 to tutaj. Żebym się teraz znowu nie zmienił w coś, co będzie mnie w ścianie dusić. Ja właśnie, jak ja będę w ogóle musiał ten, na przykład gdzieś będę w jakiejś wąskiej kratce, to muszę pamiętać, że się zmieniłem się w Endermite'a. X D. Dobra, mamy wszystko, więc kraftujemy itemki i lecimy, widzowie, do tego. Więc widzimy się po prostu, widzowie, jak to się wszystko przepali lub jak coś się po prostu większego odwali. W sumie to jest z tym... O, liskiem, fajnie, spoko. Dobra, moi drodzy, ym, itemki wszystkie zostały przepalone. Tak samo w sumie jak ym, skraftowane, widzowie, ogólnie. Tutaj. Skraftowaliśmy itemki, więc szybko sobie lecimy do tego. Do portalu, o właśnie, jak kurczę, jak ja jestem świnko, to jest atakowany przez moby. Go odpalamy, tam wbijamy. A w razie czego ja bym zginął, to sobie ustawiam tu spawn pointa i lecimy. Czy mamy wszystko, co powinniśmy mieć? Chyba tak, a nie, jeszcze bym sobie zrobił jedną rzecz. Ja bym zrobił sobie jeszcze tarczę, w razie czego. Yy, przed blazami, by nie było, że my tak szybko, kurczę, tutaj w sumie padniemy. Teraz tak, moi drodzy, zadacie pytanie, jak ja mam być rybą? W sensie, jak się zmienię w jakiegoś moba. Już wam zaraz pokazuję. Dobra. Stawiamy to i stawiamy tutaj wiaderko. I wtedy żyjemy.
Proste, proste, mam nadzieję, że zrozumieliście. A gdzie teraz idziemy? Się zmienimy? Świnka. Ym, o kurczę, teraz musimy znaleźć tej ten. Się przydało teraz coś latającego, bo ja tu... A, no myślałem, że są obrażenia właśnie. Nie chcę za bardzo tak mocno chodzić. Ja pierdzielę. Ja już widzę, kurczę, siebie jako kura robiąc tam parkura. Dobra, Wither, nice, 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 nice. Jak najszybciej znajdujemy fortecę. Jak najszybciej, jak najszybciej się da. dwadzieścia sekund. Dobra, wylećmy chociaż stąd. To jest naprawdę nieciekawie. Aha, czyli, czyli zespiliśmy się na takiej lawa pulce typowej.
A few moments later.
Pierdzielę jeszcze ryba. No co, co, co ty nie wymyślisz? Aha, fajnie. Zmieniłem się taką rybę, która nie może pływać. Ja pierdzielę, pozdro, pozdro, pozdro.